Wow, jaki malutki arbuz. Pierwszy raz takiego widzę. Nate ma arbuza średniej wielkości. Fajnie. Ale Vivien ma ogromnego arbuza. Spójrzcie na to. Ale super. Kto zaczyna? Grace, ty pierwsza. Dobra, z chęcią. Spróbujmy. O rety, ale pyszne. W środku jest nadzienie. Podoba mi się. A galaretka jest taka słodka. Super, tylko szkoda, że tak mało. Nate, twoja kolej. Naprawdę? Mogę? Tak się cieszę. Od czego by tu zacząć? Super, jest taki okrągły jak piłka. A teraz wyjmujemy katanę i przecinamy arbuza jednym ciosem. O tak! Wyszło super. Chcę go szybko spróbować. Oceńmy smak nadzienia. O, ale apetyczne. I takie dobre. Nie mogę przestać jeść. Nate jest takim apetytem. No dobra, poradziłem sobie z nadzieniem. Teraz muszę spróbować samej galaretki. Pychota. Ma smak arbuza. Czad. Zjem to w kilka sekund. Gotowe. Vivien, teraz twoja kolej. Ciekawe, jak ty to wszystko sama zjesz. Nie martw się, poradzę sobie. Wygląda pysznie. Najpierw chcę spróbować nadzienia. Wcisnęłam do środka słomkę, a teraz czekam, aż nadzienie wleci prosto do mojej szklanki. No to próbuję. O tak, ale pyszne. Mam pomysł. Teraz spróbuję nadmuchać moją galaretkę, żeby była jeszcze większa. Ups, pękła. Jak to się stało? Teraz mam mnóstwo kawałków galaretki. Spróbujmy. Galaretka jest taka fajna. I taka pyszna. A wy na co czekacie? Częstujcie się. Naprawdę? Możemy? Dzięki! Co to za maleństwo? Nate ma większego buta. Zgadza się. Nate dostał buta średniej wielkości, takiego jakiego sam nosi. Wygląda super. Ciekawe, z czego jest zrobiony. Ale to Grace ma ogromnego buta. Takiego na pewno nikt nigdy nie widział. Pierwsza zaczyna Vivien. Tylko jak to zjeść? Mam pomysł. Najpierw troszkę się pobawimy. Bierzemy deskę, wkładamy palec w buta i jeździmy jak prawdziwi skaterzy. A teraz trik. Gotowi? Lecimy i salto! Prosto do buzi oczywiście. Jakie pyszne. Rewelacja. Ups, Nate, przepraszam.
Vivien, co ty zrobiłaś? Zniszczyłaś mojego buta swoją deską. Dobra, będę musiał go zjeść. Ale najpierw pozbędę się tej deski. Chwila, co z niej kapie? To wygląda jak jakiś słodki syrop. Muszę sprawdzić, co jest w środku buta. Zanurzę tutaj kawałek sznurówki. Wow, to jest niesamowicie pyszne, smakuje mi. No to lecimy z tym. Kroimy buta na pół. Wow, w środku jest taki apetyczny. Fantastyczny tort. I to z płynnym nadzieniem. Ale super. To takie pyszne, palce lizać. Chcę zjeść to wszystko. Ach, gotowe. Grace, twoja kolej. Świetnie. Akurat zdążyłam zgłodnieć. Spróbujmy kawałeczek. Tort wygląda tak apetycznie. Też ma płynny środek. Zamoczę w nim mój kawałek tortu. O rety, to wygląda mega. Spróbujmy. Fantastyczne! Ludzie, no nigdy w życiu nie jadłam smaczniejszego tortu. To najlepszy tort w moim życiu. Jestem zachwycona. Wiecie co? Chcę spróbować osobno wszystkich części. Zanurzę je po kolei w tym słodkim syropie. Rewelacja, co za uczta. Co chcecie? Może się podzielisz? Proszę. No dobra, niech będzie. Nadmucham dla was balon. Patrzcie. Udało się. Łapcie! Wow, super! To piłka z gumy do żucia. Co z nią zrobimy? O nie! Pękła! Właśnie taki był plan Grace. Wy zajmowaliście się balonem, a ona zjadła wszystkie kawałeczki tortu. Jaka malutka truskawka i bita śmietana. Naprawdę bardzo mała. Ja mam zwykłą śmietanę i truskawkę. Super! O rety! To ogromne opakowanie bitej śmietany i ogromna truskawa. Jeszcze nikt takiej nie widział. Porcje dziewczyn w porównaniu z porcją Nate'a to jakieś okruszki. Ale skoro Grace ma najmniej, to ona zaczyna. Nie śmiejcie się ze mnie. Będę pierwsza próbować, a wy patrzcie. Bierzemy truskawkę i wyciskamy na nią śmietanę. Super. Próbuję. Pyszne. Tylko szkoda, że tak mało. Chcę więcej. Vivien, próbuj szybko. No dobrze, próbuję. Chwileczkę. Nie chcę zjeść truskawki tak po prostu. Wezmę miskę i wycisnę na nią całą bitą śmietanę. O tak. Następnie bierzemy praskę, wkładamy do niej truskawkę i rozgniatamy ją prosto do śmietany. O tak. Teraz trzeba to wszystko wymieszać.
Użyjemy chleba. Zrobię z niego tosty. Wkładam je oczywiście do tostera. Czekam. I mamy to! Apetyczne tościki. Jak pachną! Teraz układamy tost na dzienie tost i tak aż skończy się cała masa truskawkowa. Idealnie. Tylko na to spójrzcie. Próbujemy. O nie! Moja kanapka się rozpadła. Wszystko upuściłam. Przestańcie się ze mnie nabijać. Spróbuję po prostu zwykłej kanapki. Też jest spoko. Nate, twoja kolej. No nareszcie! Muszę pomyśleć. Już wiem. Biorę bitą śmietanę i wciskam ją prosto do truskawki. O tak! Wcisnę tam całe opakowanie. Będzie super. Spoko, dziewczyny, nie martwcie się. O nie, truskawka nie wytrzymała takiej ilości bitej śmietany. Więc pękła. Mimo wszystko nadal jest pyszna, co? No, zgadza się. Tyra ma czekoladowego jednorożca, ale jest taki malutki. Nathan ma jednorożca średniej wielkości. Piękny i apetyczny. Ale mojego jeszcze nie widzieliście, jest ogromny. Spójrzcie, super, co? Ale to ja zacznę, bo mam najmniejszego. Aż szkoda mi go jeść, ale muszę. Pyszny. Ekstra. Chcesz? Nie, mam tu coś lepszego. Mój jednorożec jest większy i w środku na pewno coś ma. Sprawdzę to. O rety, już widzę. W środku są cukierki M&M's. Wszystkie zielone. I takie dobre. Czad. To jednorożec z niespodzianką. Co by tu wymyślić? Już wiem. Wezmę sos karmelowy i wcisnę go prosto do czekoladowego jednorożca. Wycisnę go po sam brzeg. A teraz ściskamy, żeby go całego zgnieść. O tak! Udało się! Wszystko jest w karmelu i czekoladzie. Podoba mi się takie połączenie. To zdecydowanie najlepsze, co dzisiaj jadłem. Palce lizać. O tak! Ekstra. Fu, to odrażające. Teraz moja kolej. Najpierw zacznę od rogu jednorożca. Spróbuję go odłamać. Ach, nie daję rady. Co robić?
Wiem, jak ci pomóc. Masz tu młotek. Rozbij jednorożca. Świetny pomysł, spróbujmy. Też mi nie wychodzi. No to weź większy młotek. Ten pomysł jest jeszcze lepszy, spróbuję. Bum, bum! O nie, nie daję rady. Co robić? Nate, masz jakiś pomysł? Znalazłem jeszcze większy młot. Ale super! Ten młot jest taki ciężki. Spróbuję rozbić nim mojego jednorożca. Udało się! W środku jest mnóstwo gumkulek. Ale super! Podoba mi się to. Spróbujmy. O tak. A może się ze mną podzielisz? No pewnie, pomogłeś mi, trzymaj. Tajra, zobacz, co mam! Super, co? Wiesz co? Ja też chcę gumę, oddzielną porcję. Dasz mi? Dzięki. To żaden problem. Ale pyszne. Macie teraz tyle smakołyków, że wystarczy wam do końca życia. Szybko jedzcie. Nate, czy już wszystko zjadłeś? Wpadłem na pomysł, będę udawać kogoś innego, żeby dostać kolejną porcję. Dzięki, ja mogę jeszcze? Spadaj mi stąd. Teraz mogę się rozkoszować. Co? Kto to? Kochanie, czy podzielisz się z babcią swoimi smakołykami? No nie żałuj babci. Dziękuję. Wypróbujmy teraz te przebrania. Na pewno nas nie rozpozna. No nareszcie mogę spróbować. A kim wy jesteście? Dobrze, podzielę się z wami, macie i wynoście się stąd. Ach. Chwila. Został mi tylko jeden cukierek. I to wszystko? Akurat dla mnie, dzięki! Ale ja nawet nie spróbowałam. Wszystko zjedliście. Ale było pyszne. Wow, co to jest? Bella dostała małą żelkową butelkę Coca-Coli. To takie słodkie. A co ma reszta? To średnia żelkowa kola. Jill ma szczęście. Ale to Tyra dostała ogromną żelkową butelkę coli. Wygląda wspaniale. Brawo! Może i mam małą kolę, ale na pewno jest pyszna. Możliwe, ale to moja jest największa. Dziewczyny, przestańcie mierzyć swoje żelki i ich spróbujcie. Ups. Przepraszam, Jill. Naprawdę nie chciałam. Daj mi mojego żelka. Wygląda pysznie. Spróbujmy. Smakuje super. To jest wspaniałe.
Takie dobre. Teraz moja kolej. Potrzebuję talerza. Położę na nim moją żelkową butelkę coli, wezmę nóż i widelec. O tak. A teraz ukroję kawałek. Aha. Idealnie. Spróbujemy. To jest takie pyszne. Smakuje mi. Rewelacja. A ja wymyśliłam, jak zrobić Jill mały żarcik. Zabiorę jej żelka i położę prawdziwą butelkę coli. Jakie pyszne. Chcę więcej. O! O nie, co to? Czemu kola we mnie tryska? A, to przecież był żelek. Jak do tego doszło? Jill, to był prank Tyry. Bella nie ma z tym nic wspólnego. A Tyra zjadła całego twojego żelka. Dajcie spokój, to było śmieszne. Chcę spróbować mojej coli. O, dziewczyny, na co tak patrzycie? Chwila, czy mój żelek was hipnotyzuje? To ciekawe, ale to mój żelek i nie mam zamiaru się dzielić. A, mój palec! Dziewczyny są tak głodne, że nie zauważyły twojego palca. O rety, ale rzuciły się na tego żelka. Muszę pilnie zjeść mojego żelka, zanim znowu mnie zaatakują. O nie! To będzie nasze! Jakie pyszne, uwielbiam to. Co za wyżerka. Ach, tak, nie mogę się zatrzymać. Jakie dobre. Niam, niam, niam. Ach, o, nie mogę przestać. Niam, niam, niam. Dziewczyny, to mój żelek. Czemu to zjadłyście? Może zostawicie mi chociaż kawałek, nie? No trudno. Co wy wyprawiacie? To najpyszniejsze żelki na świecie. O, tak! To mi mega smakuje. Ja też uwielbiam żelki, nie jadłam nic lepszego. Nigdy nie widziałam ich w takim stanie. To wszystko wygląda tak okrutnie. Tyra, nadal nie zjadłaś swojego żelka. Lepiej się z nim pożegnaj. Jakbym była w klatce z głodnymi tygrysami. Nie chciałabym być na miejscu żelka. Jaka mała porcja makaronu. Wygląda tak uroczo. To porcja Tyry. Z kolei Bella ma średni rozmiar. To już wygląda lepiej. Na pewno się naje. Ale to Jill ma ogromną porcję makaronu. Wow! Jak ty to wszystko zjesz? Może się ze mną podzielisz, proszę. Nie ma mowy. Jedz swoje maleństwo. Rozumiem. Okej, spróbujmy mojego makaronu. Mam tu małe pałeczki. Jakie pyszne. Naprawdę mega. Chwila, czemu nie mogę wyciągnąć makaronu z opakowania? Pomóż mi, Jill.
Ten serowy makaron jest naprawdę pyszny. Dobrze, spróbuję go zjeść w inny sposób. Skończyłam. Juhu! Co to? Tajra, czemu we mnie rzucasz śmieciami? Och, okej. Teraz moja kolej. Naprawdę chcę spróbować mojego makaronu. O nie! Makaron trafił do mojego nosa, zaraz kichnę. O, szyk! Uch, co to za obrzydliwość? Bella, co to jest? Ue. Czy to naprawdę makaron? A może twoje smarki? To jest ohydne! Zaraz zwymiotuję! Aaaa! Dobrze, a ja w tym czasie spróbuję makaronu. Na pewno będzie pyszny. Zobaczmy. Wow, to wygląda smakowicie. Palce lizać. Chcę więcej. O, tak. Uwielbiam taki makaron. Bella jest takim apetytem, ja też chcę. Czas spróbować mojej ogromnej porcji makaronu. Wow, wygląda imponująco. Co? Upuściłam. Wezmę jeszcze porcję. O nie! Wszystko mi spada. Na pewno robię coś nie tak. Wpadłam na świetny pomysł. Umieszczę widelec na wiertarce i w ten sposób będę mogła szybko go nakręcić. Spróbujmy. O nie! To ma za dużą moc! Jak mam teraz to wszystko zatrzymać? O. Chwila. Mam kolejny pomysł. Muszę stworzyć projekt. Już wymyśliłam. Spójrzcie. To mój robot, który nakarmi mnie makaronem. Złożymy to wszystko razem. Okej. Tutaj umieścimy zjeżdżalnię, a tutaj będzie robotyczna ręka, która będzie mnie karmić. Naciskam przycisk. Aha, o tak. Po zjeżdżalni i prosto do moich ust. Wow, jakie to jest dobre! O rety, jaki fajny wynalazek. Jill, jesteś geniuszem. Spróbujcie razem, dziewczyny. I jeszcze raz. Wow, robot nakarmił wszystkie dziewczyny. Dobra robota. Niezła zabawa.
Co macie tym razem? To mała butelka galaretki o smaku Hubby Bubby. A co mają inni? To średnia butelka galaretki ze Skittlesami. Ekstra. To będzie słodkie. A Bella dostała ogromną butelkę galaretki z Mentosami. To na pewno będzie odświeżające. Zaczynamy od Jill. Z wielką chęcią. Spróbujmy. To na pewno będzie dobre. O jacie. Pyszne. Co za uczta. A teraz nadmucham balona. Co? Taki mały? Co mam z tym zrobić? Już wiem! Ulepię z tego malutkiego dmuchanego pieska. <laughs> Super! Jaki słodziak! O, mogę go bliżej zobaczyć? Jaka fajna zabawka! Ups! Pękł. Mam teraz całą rękę w gumie. Ojej, to na pewno nie podobało się Jill. To była jej zabawka. Przepraszam, Jill, tak bywa. Spróbujmy tego, co ja tu mam. Wygląda pysznie. Wyciskamy. Wow, jakie to kolorowe i takie pyszne. Ekstra. Mogłabym to jeść wiecznie. <laughs> Tyra, tak śmiesznie wyglądasz. Spójrz na siebie, jesteś cała w Skittlesach. Co? Serio? Ale to nie powód, żeby się ze mnie śmiać, bo mogę się zemścić. Teraz wy też będziecie całe w Skittlesach. Łapcie! O! <laughs> Pudło! Nie trafiłaś! O nie! Teraz w mojej butelce jest dziura! Chociaż to w sumie super, bo mogę spróbować moich Mentosów. Jakie pyszne! Teraz mam taki świeży oddech. O rety, to jest wręcz mroźna świeżość. Spójrzcie, dookoła zaczął padać śnieg. Ups, chyba Jill nic nie widzi, jej okulary zamarzły. To niesamowite i jakie piękne. Bella, jeszcze raz. Z wielką chęcią. Zjem kolejną porcję. Więcej płatków śniegu specjalnie na wasze zamówienie. Wspaniale, uwielbiam śnieg. Ach, teraz wszystko widzę. O nie, Tyra zamarzła, co robić? Ups, Bella, mamy trudną sytuację. Tyra zamarzła. Bella zapatrzyła się na płatki śniegu tak bardzo, że w ogóle nie zwraca na nas uwagi. Jill, co zrobimy? Mogę spróbować rozmrozić ją gorącym powietrzem z suszarki do włosów. Aha. O, chyba działa. Dzięki, Jill, pomogłaś mi. Teraz stopimy płatki śniegu Belli. Co wy zrobiłyście? Zepsułyście mi całą zabawę.